Siemaneczko. I wróciłem do Polski. Jestem nad moją ulubioną rzeczką oczywiście. I będę wchodził w to miejsce, gdzie ostatnio łowiłem z kolegą, z emisariuszem. Łapały się różne rzeczy w środku, w wodzie, więc trzeba wejść zobaczyć, co tam siedzi. Do zobaczenia w wodzie. Mam takie fajne rękawiczki odblaskowe dzisiaj. No i schodzimy. Jak widać, woda opadła już. Da się zejść niżej. Czyżby coś na żywo było? Zobaczymy. Najpierw muszę tutaj wejść, bo chyba tutaj jest mocno zamulone. Fajnie jest, dobrze jest. Dobra. No tutaj coś jest. Coś, co nie chciało za nic w świecie wyjść z brzegu. Tym razem wyjdzie. Jakaś rura. No proszę, pierwszy fant. Już tak porządny. <laughs> Pierwszy fant i taka wielka rura. Albo ruła, jak kto woli. No i już mam 3 kilo. Hehe. Na brzeg. No i jest coś, długo nie trzeba było czekać. Nawet dwie rzeczy to są. No dzisiaj chyba coś czuję, że będzie pełna kasterka fantów złomowych. Co to jest? Ciężko powiedzieć. Czy mnie oczy nie mylą? Tak, to jest kłódka. To jest kłódkowe zagłębie już. Nieraz złowiłem. Ostatnio dwie tutaj złowiliśmy z kolegą. No i to też jest taka okrągła. Ła! Obcięta.
No, moi drodzy, zapowiada się miejscówka na kilka dobrych wypadów. Nie wiem, jak to się stało, że wcześniej tu nie wchodziłem do wody, bo łowiłem nad tą kładką dużo i w tamtą stronę też szedłem. Tam taką wielką skrzynię wyłowiliśmy z tatą. Trzeba było ją wykopać z brzegu. Tym razem od wózka starego, jakiegoś dziecięcego. <laughs> Powiem wam, że już myślałem, że jakaś flinta. Myślałem, że to, wiecie, taki stary prochowy pistolet. Ale nie, bo nie ma tutaj dziury w lufie. Jakieś szczypce. Niekompletne. Albo klucz. Ile tu jestem? 5 minut? Taki fajny płaskownik wyszedł. Jak widać, w Polsce też można łowić takie śruby, jak <laughs> podobne na Starym Porcie w Holandii. Lubię, lubię, bo to już jest porządny złom. Dobra, na szybko wam powiem. Tutaj jest coś wielkiego przygniecione. Rusza się, ale prawdopodobnie jest przygniecione przez ten bloczek. Muszę ten bloczek najpierw podnieść. I go gdzieś przerzucić. Może się uda. Teraz. I ten bloczek przydałoby się przerzucić w prawo. Spróbujmy. Idzie. Idzie, idzie. O! Jeszcze trochę. Jeszcze raz. Dobra. O. No dobra. Może teraz się uda wyjąć to coś. Idzie. Idzie. Co to jest? Uff. Nie wiem, jakiś dekiel. Wygląda jak od kosiarki, ale ciężko powiedzieć. Śmieci jeszcze się przyczepiły do tego. Uff. Jak wyjmę, to się włączę, bo już nie mam tchu, żeby mówić. Akcja wydobywcza powinna być nagrana. Przekręciłem to znowu na bok. Posłużyłem się tym betonem, żeby to postawić na tym. No jest to coś ogromnego. Spróbuję to przeciągnąć do brzegu.
Może jak wyjdzie na brzeg, to zidentyfikujemy to bydle. To są jakieś drzwi. O, a tu co? Taki plastikowy? A nie, to się przykleiło. To jest przyklejony jakiś fant. Zdziwiłem się, że taki plastik by do tego przylegał. Dobra. Z tej strony to wygląda tak. Czyli taka blacha ogromna. Wiadomo, że już tata będzie musiał przyjechać tę czwórką. Dobra. No i dobra. Jakoś musimy to... O, w mule się zakopałem. O, dobra. Leży. O matko. Tutaj jakiś uchwyt tutaj jest. Ale co to jest? Nie wiem. Bydle potężne. No niesamowite. O, słoiczek. Aż mi się przypomniał słoik z rubinami. Tu raczej rubinów nie ma, tylko jakaś farba prawdopodobnie. Otworzyć? Zobaczyć, co tam jest? Och. O kurde. Śmierdzi farbą, no. Albo rozpuszczalnikiem. Zakręcam, żeby nie skazić terenu. I zabieram. Ej, spójrzcie na to. Wygląda jak jakiś karabin. <laughs> Ale tutaj jest jakiś dziwny materiał. Kruchy. A tu na końcu jest guma. O. Więc nie może to być jakiś karabin. Może to jest końcówka od węża. Prędzej. <laughs> Jeszcze taka ulepszana. No, ale <laughs> wyglądało nieźle. Pewnie taką miniaturkę zrobię. <laughs> No to co my tu mamy? No i kolejne lusterko, ale tym razem można się w nim przejrzeć. Siemanko, ludziska. Dajcie łapkę w górę. Ostatnio oglądałem Kaniów Czysty, no i pozazdrościłem mu tej rzeczki. Łowił takie fajne fanty, jeden za drugim, piękne butelki, no i szpadelki też. No i oczywiście bagnet, ale tych szpadelków też mu trochę pozazdrościłem. No to proszę bardzo. Chcecie szpadelek? No to mamy... Oj, jeszcze później worek jakiś wyjmę, bo się przyczepił. To mamy szpadelek. No chyba się już raczej nie nadaje do niczego. Ale fant to fant. Leci na brzeg. Opla.
No i tuż obok szpadelka coś kolejnego, chyba ruła. O tak. I to jaka? Co to za ruła? Jakaś taka dziwna. Taka z uchwytem. Co to mogło być? Wygląda jak jakiś fragment od jakiejś maszyny bojowej może? <laughs> Ciekawe. Jakaś ładownica do pocisków? Mówcie mi, mówcie mi. Pełna oczywiście błota i szlamu. Nieźle. Położę ją delikatnie, bo jest dość krucha. O. Zaryzykuję i nagram na żywo, bo coś tutaj okrągłego widzę w wodzie. Może najpierw sprawdzę, może to jest coś metalowego, da się wyjąć bez zanurzania ręki. Tak! No i nie myliłem się. <laughs> Jest pokrywka od garnka. Lecimy na żywo. Znowu jakiś mocny zaczep. Uuu. <laughs> Czyżby? Aha. Myślałem, że szpula. A to dno beczki. Dno albo spód, no zależy jak kto postawi beczkę, nie? <laughs> Jest. No i mamy taki bolec. <laughs> Też często występują w moich odcinkach. Różne bolce. Nie mam pojęcia, co to jest. Myślałem, że jakiś znak. Może to jest znak. Jakiś stary. I najlepsze jest to, udało mi się odczytać, co tu jest napisane. 20219 to łatwo przeczytać, ale co tu jest na górze napisane? Bulgers. Co to jest Bulgers? Co to jest Bulgers? <laughs> To nie wiem. Leci na brzeg. Zadzwoniłem do taty, oczywiście powiedział, że po pracy akurat będzie wracał w pobliżu, więc zajedzie, ja mu schowam w krzakach przy kładce te drzwi pancerne <laughs> i odbierze. I niedługo pojedziemy na złom, bo złomu przybywa. Na przykład teraz. Taki, o, grubas wyskoczył.
Także niedługo widzimy się na złomowisku z grubym i z cienkim i trochę kolorku też. No a jeśli chodzi o Metaleo, no to 15,5 kg, 480? 480 zł zarobiliśmy. Z miedziuchy, z Metalleo. Dobra, ogłoszenia parafialne dobiegły końca, łowimy dalej. Co jest z tymi lusterkami? <laughs> Teraz takie ogromne znowu wyłowiłem. Od jakiegoś autobusu czy co? Jakaś dziupla tu była? Rzeszów 2008. No, niezły fant wpadł. Taki pręt przyspawany do bolca. Oczywiście, a do czego innego mogło być przyspawane? Tylko do bolca. Ja się nie mogę, znowu coś ogromnego. Jakaś znowu blacha. Dobrze, że tata przyjedzie, to ją też zabierze. Ale potwór. O! Powiecie mi, co to może być? Jest napisane Moldowa, czyli Mołdawia. No i chyba tutaj jest herb Mołdawii. <laughs> Ale co to jest? Jakieś kurczę, nie wiem. Mołdawia. Mołdawia w Opatówce. No niech będzie. Dobra, ja idę, właściwie jadę na podsumowanie. A te trzy wielkie potwory, czyli nazywam je drzwiami pancernymi. Drzwi pancerne, ten kawałek blachy i dekiel pojadą z tatą. Także do zobaczenia na podsumowaniu. Serio? Sprzątałem niedawno ten wąwóz. Ktoś taką butlę tutaj rąbnął. Ktoś, kto jest pusty jak ta butla. Pustak. No to siema na podsumowaniu, witam. Oprócz tamtych trzech wielkoludów jeszcze takie rzeczy. Tutaj ten znak. Jakiś bulgers, nie mam pojęcia. Jaki bulgers? Coś takiego. Jest szpadel. Jest pręt z bolcem. Są dwa lusterka. I to jest chyba uchwyt od tego lusterka mniejszego. Takie jeszcze grube złomy. Jest kłódka. Płaskowników sporo. Długa, gruba ruła. Jest dekiel, jest kółko od wózka. Takich płytek kilka było. Także złomu pod dostatkiem. O, już nie widać mnie prawie. No i jeszcze tutaj parę takich drobiazgów. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i subskrybujcie. Hejka!
Waking up at noon, wasting time is all I do. But now when I'm with you.